Sali. To chyba wieża sama. Nie, chyba, tylko na pewno. Chodźmy. Tędy. O, przepraszam. Ja, przepraszam. Jak myślisz, kiedy Rejf tu dotrze? Nie wiem, ale nie czekałbym na niego. Hart, tot aan, nee! Nee, tot Nie będę sama. Jedź cały czas w dół. Genialny pan. Ej, to kole. Trzymaj się. Krysta, panie. Wieża sama jest u podnóża. Musimy dostać się na dół Musimy kierować się w dół! Sam zginie, jeśli nie dostaniemy się na dół. Burę, burę, burę! Co ja mam teraz zrobić? Zgryź ja. na zgodę! Ja. Na no walecie. No. chyba naprawdę chce nas sprzątać. Ach, tak myślisz? Co? Jesteśmy spaleni, w tym mieście. Dopisz się do listy. O, serio! Panie, serio! się Trzymaj się! Musimy kierować się w dół! Tam zginie, jeśli nie dostaniemy się na dół. Dobra. Przez taką przeszkodę nie przyjadą! No bez jaj! Spokojnie, ogarnia. Nie dam rady! Nie dam rady! No, Rozglądaj się za samem! Hej! To chyba on! O tam! Trzymaj się! A twoja cały czas robię! Jak się do niego dostaniemy? Nie mam pojęcia! Po prostu za konwoje! Ludzie! Ilu chłopa oni rzucili w za nami? No, najwyraźniej za mało, skoro jeszcze żyjemy! ¡Mastro! Muszę się wydostać. Żyjesz, tak? Hej, Dobra, jest bezpiecznie. Tak. No to pięknie, Proteus, kwot licentia. A to jakiś prosty szyfr. Za Boga i wolność. To ich motto te wszystkie odniesienia do raju. Teraz to jasne. Widzę, że daliście radę, hm? mało powiedziane. Mamy libertalię. <laughs> liber... Liber co? Libertalia. Legendarna piracka kolonia Eweriego. E, ja bym to nazwał piracką utopią raczej. Dobrze, ale co ze skarbem? Słuchaj, zgodnie z legendą, to miejsce dawało schronienie setkom piratów. Tysiącom. A ci po prostu dzielili się dosłownie wszystkim. Towarami, surowcami. Kasą? Wszystko trzymali w jednym wspólnym skarbcu. No, no dobra, więc... To gdzie jest ta cała piracka komuna? Właśnie tu. Na wyspie, na północny wschód od Kingsby. Hehe, <grymka> Nate ma kopię tej mapy. Ale zanim Rejf ją rozszyfruje, będziemy w drodze do Libertali. Mówię wam, ten cały skarb jest już praktycznie nasz. <grymka> <grymka> Jak fucha w Malezji, Nate. Chyba nie pomyliłeś, drogi. Elena, ja to nie to, co myślisz. Czyżby? Bo ja sobie myślę, że szukasz zaginionego skarbu Henryego Eweriego. A po obecności żołnierzy Shoreline w całym mieście wnoszę, że nie tylko wy go szukacie. Dobrze, chyba. Jest dokładnie tak, jak mówisz. Ale ja wyjaśnię ci to. Pewnie mi nie uwierzysz. Sprawdźmy. Może najpierw. Um, to jest Sam. Sam Drake, mój brat. Cześć. Wybacz. Ja, ja, ja... myślałem, że zmarł w panamskim Nate. więzieniu. Ale... widać, myliłem się. Odsiedział tam 15 lat i to, i to... przeze mnie. Ma spory dług u człowieka, który go wyciągnął. Spłacimy go zaginionym skarbem Avery'ego. No, no, no i na całe szczęście znaleźliśmy go na wyspie, niedaleko wybrzeża. Wiesz co, przestań. Czy ty... W ogóle. Byłeś w tej malezji? Ja. Aha. Z zaraz, zaczekaj. Elena, stój! Jak mogłeś? Chciałem ci powiedzieć. Wiesz co, przestań! Chciałem, ale nie wiedziałem jak! Trzeba było spróbować! Chciałem cię chronić! Przestań chrzanić, Nate. Po prostu zabrakło ci odwagi. Znowu. Ale al wiedziałem, że tak zareagujesz! <słuch> Czego się spodziewałeś? Oszukiwałeś mnie tygodniami. Gdybyś zginął, ja. ja nawet bym o tym nie wiedziała. Nie wspominając już o twoim bracie. Kim ty jesteś? Przez. to ja, ja Neid. Po prostu tak wyszło. Ratuje tylko brata. A skarb mnie w ogóle nie interesuje. Widziałam twoją minę, kiedy tu wchodziłeś. Mnie możesz okłamywać, ale chociaż siebie nie okłamuj. Zaraz mam samolot. Rób co chcesz, nate, Co ty robisz? Idź za nią. Dokończmy to. Czy na pewno musimy? To znaczy. Można go jakoś inaczej uratować. Ale jak? Tak, że damy mu nową tożsamość. Ja wiem... ukryjemy go gdzieś. Mam wiele Siedział kontaktów. Siedział w więzieniu 15 lat. Nie zamierza się teraz ukrywać. Dobrze, a teraz goń za swoją żoną. Sami ja ruszamy do Libertalii. Co co, beze mnie? Daj spokój, zginiecie obaj. Czyżby? <gryzmy? gryzmy> Młody, robię w tym fachu kawałek czasu. Myślę, że dam sobie Ej, radę. Chcesz się jakoś przydać, Saliwan? To miej na nią oko. Jak sobie chcesz. Pomogarniam pakuj walizki.